Dzień dobry, SET Forum Android kropka com kropka p l, ze mną Krzysztof Dyki, prezes ComCERT S A. Rozmawiali Państwo na, podczas panelu o tym, że najpierw musimy zadbać o prywatność, żeby zadbać o cyberbezpieczeństwo. Jakie więc innowacje, jakie rozwiązania musi wprowadzić polska administracja publiczna, żeby jednocześnie dbać o dane osobowe, ale, e, dbać też o cyberbezpieczeństwo, czyli bronić się przed atakami cybernetycznymi?
Innowacja to przede wszystkim sposób działania, ten, o który pani pyta. Ona powinna zacząć się od um, zmiany sposobu działania, czyli od zrozumienia, że elementem bezpieczeństwa, elementem cyberbezpieczeństwa jest też, a często nawet bywa przede wszystkim prywatność danych, poufność danych obywateli, bo jeżeli nam jako urzędnikom może zależeć mniej, dopuszczamy jakieś zmiany, to zawsze trzeba myśleć o tym obywatelu. Czy on dopuszcza taką, taki szeroki dostęp do, do swoich danych. One mogą dotyczyć, te zdarzenia mogą dotyczyć bardzo wrażliwych danych, włącznie ze zdrowiem i również zarobkami, miejscem zamieszkania, zarobkami, danymi zawodowymi. Więc przede wszystkim innowacja powinna dotyczyć zmiany sposobu działania, zmiany sposobu przygotowywania projektów, realizacji ich, ich rozbudowy. Czyli na wstępie już przy projektowaniu systemów informatycznych oraz ich rozwoju, nie tylko nowych systemów, ale rozwoju istniejących systemów, powinniśmy oceniać te procesy technologiczne poprzez pryzmat właśnie taki, jak pani zapytała, czyli prywatności, w następnym kroku bezpieczeństwa, bo prywatność może być elementem, ale nie musi bezpieczeństwa. Dopóki to nie będzie robione na etapie procesowym, organizacyjnym, ciężko mówić, ciężko mi wypowiedzieć się głębiej co do technologii i rozwiązań, bo najpierw te zaległości, potrzeby zmiany w naszym kraju widzę raczej w procesach, ale na osłodę dodam taką mm, informację, że to samo wyzwanie jest we wszystkich innych krajach, również bardzo rozwiniętych na Zachodzie, więc to jest zmiana nawet epokowa, powiedziałbym, nie pokoleniowa, epokowa, do której do której państwa w aktualnym modelu funkcjonowania, bez względu na to, które to państwo, nie są gotowe. Czyli ten rozwój technologiczny postępuje tak szybko, że struktura organizacyjna państwa i model jego zarządzaniem nie nadąża za tym.
Rozumiem. No właśnie jesteśmy w takim punkcie, w którym chcemy rozwijać się w zakresie cyfryzacji, no ale jednocześnie musimy bronić się przed coraz to nowymi atakami z zewnątrz. W jakim kierunku powinna pójść Polska, żeby właśnie tą taką dwutorową ścieżkę obrać i żeby była ona bezpieczna?
To jest tak, pyta pani de facto o naturalny konflikt interesów pomiędzy potrzebą rozwoju a, a bezpieczeństwem. I to jest tak jak na wyścigach, przykładowo motocrossowych. Ten, kto będzie za bardzo się skupiał na, na bezpieczeństwie, dojedzie jako ostatni. Ten, kto będzie wciskał gaz do dechy przez cały ten wyścig na maksymalnej prędkości, może nie dojechać żywy. Więc pani pytanie jest bardzo dobre i dotyka istoty obecnych problemów, który, na którą zwracam uwagę przy kilku innych swoich wystąpieniach i w, i w ciałach, w których funkcjonuję, czyli znalezienie tego złotego środka pomiędzy potrzebą rozwoju a zapewnieniem, a zapewnieniem jego bezpieczeństwa. Do tego trzeba dysponować bardzo dużym i doświadczonym kapitałem intelektualnym, sztabem ekspertów z różnych dziedzin i musielibyśmy kontynuować bardzo długo naszą rozmowę w kierunku, czy taki kapitał intelektualny jest dostępny na rynku prywatnym, mam wątpliwość, a na pewno nie jest łatwy do pozyskania. To w takim razie zastanówmy się, czy on jest łatwy do pozyskania, możliwy dla urzędów państwowych. Niestety nie, znacznie trudniejszy. I dopóki nie będziemy mieli tego kapitału intelektualnego po stronie państwa, które ma trudności w jego pozyskaniu i utrzymaniu, nie, nie, wynikające nie tylko z wysokości wynagrodzeń, dopóty ciężko będzie zrealizować to, co słusznie, słusznie pani pyta, czyli, czyli ta, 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 ta potrzeba rozwoju będzie, mam wrażenie, i taka jest moja prognoza, będzie okupiona niższym bezpieczeństwem w najbliższych latach, jeżeli nie dekadach.
No mamy taki impas, a to powinna być taka ścieżka równoległa. A kończąc już naszą rozmowę, może jednak coś optymistycznego na koniec, bo tutaj raczej taki scenariusz sceptyczny, że tego, to bezpieczeństwo będzie raczej zagrożone. A co dobrego na razie wdrożyliśmy, co pozytywnego Polska robi w zakresie cyberbezpieczeństwa?
To już odpowiem z drobną korektą. Nie jest tak źle, bo podkreślałem, że nie odstajemy od reszty krajów. Absolutnie nie. Więc to, co... Nie mamy się czego wstydzić, wracając do mojej wcześniejszej wypowiedzi. Teraz co dobrego zrobiła Polska? Bardzo dużo. W zakresie samej cyfryzacji nie muszę tego reklamować, a w zakresie bezpieczeństwa mamy teraz końcówkę już prac nad Krajowym Systemem Cyberbezpieczeństwa, nowelizacją, implementacją dyrektywy N I S dwa. Mamy, mamy szereg ośrodków, takich jak Instytut Łączności, N A S K, czy jednostki specjalne w służbie policji, ale mamy też to, co zrobiliśmy, to, co nas wyróżnia. Szóste miejsce na świecie według M I T, rankingu M I T, na przykład pod kątem cyberwojska, cyber defense, czyli jesteśmy szóści na świecie. To jest bardzo wysoka pozycja i stąd jest mega optymistyczna wiadomość. To nie jest nasz ranking krajowy, krajowa, nie wiem, Rada Radiofonii i Telewizji, nie, to nie ona oceniała, to M I T. Więc mamy spore dokonania w zakresie formalnym, procesowym, organizacyjnym.
I pani wcześniejsze pyta- pytania dotykały właśnie tego, czego brakuje. Czyli my mamy sporo sukcesów, spory potencjał, ale ta walka o specjalistów dzisiaj na rynku w zakresie bezpieczeństwa jest tak duża, że państwo ma małe szanse na jej wygranie z rynkiem prywatnym, który sam ma problemy z pozyskiwaniem specjalistów. Czyli to, co my widzimy, to, co ja widzę, jako osoba reprezentująca prywatną firmę, działająca głównie na prywatnym rynku, to widzę, że nasi klienci, choćby bardzo bogaci klienci, nie mający problemu z finansami, mają ogromny problem z pozyskiwaniem i utrzymywaniem specjalistów od bezpieczeństwa. Czyli nawet jak pozyskają kogoś, to mają problem z utrzymaniem tej osoby. Więc na tym tle państwo ma jeszcze większy, jeszcze większe wyzwanie, czyli doceniając to, co pani pyta, co już zrobiono w państwie, rekomendowałbym zastanowienie się nad znacznie większym partnerstwem publiczno-prywatnym, bo moim zdaniem jest to nieuniknione. Jeżeli spojrzymy na dwie cyberpotęgi, Stany Zjednoczone i Izrael, one są nieco odmienne w swoim działaniu, ale mają jeden wspólny mianownik. Ścisła współpraca z sektorem prywatnym, partnerstwo publiczno-prywatne, czyli większe zaufanie państwa do rynku prywatnego, bo bez tego nie będzie tego, co pani pyta, nie będzie tego większego bezpieczeństwa.
No, czyli z, y, mamy problem zidentyfikowany, teraz trzeba działać. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.